Ja musiałem. Nawet gdy już zabezpieczyliśmy kamień z Nafajnem i Airidą, sączyła się zeń moc demona. Więc zwróciłem się do katedry. Cały Eldheim to olbrzymi kamień węgielny, pobłogosławiony światłością Inariusa. Okiełznał uśpione pod ziemią zło. On... On... Teraz to już nie ma znaczenia. Zdrajcy. Zdradzili mnie i mojego syna. Musimy jak najszybciej znaleźć Jorina. Sytuacja wygląda beznadziejnie, wiem. Ale pół życia spędziłem badając kamień dusz. Znam jego naturę. Astaroth nie pokona mojego syna tak szybko. Dobrze go przygotowałem. Nawet teraz opiera się wpływowi demona. Muszą być gdzieś blisko. Może w Cerrigarze. Tylu niewinnych do spalenia Astarota to podnieci. Będzie walczył zajadlej o, o przejęcie kontroli.
Lilith ma już, czego chciała od Astarota. Dlaczego nadal tu jest?
Nie. Nie wiem.
Wyszło z tego coś dobrego.
Mama! Tata, gdzie jesteście?
To... to była bestia! Ogar z piekła!
Wstawaj, Kyna! Musimy się zbierać! Bez ciebie nie idę!
Są... Są tutaj. Jorin zdoła się oprzeć. Jest silny. Jorin! Jorin!
A tak na ciebie czekał.
Gdzie? Gdzie on jest?
Hmm. Pokaż się.
Synku.
Rób co chcesz, Astarocie. Mam to, po co przybyłam.
Potrzebuję czasu, żeby to zrobić. Potrzeba mi więcej esencji.
Jorin. Wybacz mi, synu. Tak mi przykro.
Donanie, ja zostawię cię samego.
Ano. Szkoda Jorina. Był jednym z nas. Zajmiemy się nim i jego ojcem.
Mogliśmy umrzeć przez zaufanie do Donana i jego przeklętej katedry.
Mam czerstwy chleb. Znalazłem też fajne kamienie. Chleb nie jest zły, jeśli się go podpiecze. Najlepiej sprzedawały się takie kły szarżowników. Jak wyryjesz na nich odpowiedni wzór, to przynoszą szczęście. Tata mi powiedział. Ale nie mam już kłów, ani pieniędzy. Ale jak przyniesiesz kły, to dam ci ten procent od sprzedaży.
To coś to Astaroth! Dobrze widziałam! A Donan zapewniał, że nie żyje!
Może i tak, ale widziałam go. Stracił wszystko, próbując go powstrzymać. W tym syna.
Odrobina ryzyka. Już ci wystarczy?
Masz ochotę na kawałek piernika? A, oczywiście, że nie. Kogo ja oszukuję? Wszystkie moje wypieki smakują tylko dymem.
Tata powiedział, że gdyby coś się stało, spotkamy się na rynku. Będzie tam, na pewno.
Pomocy nigdy za dużo.
Ale szkoda marnować twoje zdolności na zbijanie desek czy coś. Widzisz, chciałem odwiedzić siostrę i jej noworodka w Breystagu, ale gościńce są zbyt niebezpieczne. Za każdym zakrętem czają się zasrani rozbójnicy. Na pewno wielu miejscowych poczułoby się lepiej, gdyby ktoś taki jak ty pokazał tym gnojom, gdzie ich miejsce.
Czeka nas spore wyzwanie. Musimy pozbierać to, co zostało i złożyć z powrotem do kupy.
Widziałem, co ty i Donan dla nas zrobiliście. Co musiał zrobić ze swoim synem. To okrutny los dla takiego wojownika, widzieć, jak gaśnie jego dziedzictwo. Nie zasłużył na to.
Oczywiście, że nie. Spójrz tylko na jej korę. Tylko mój śpiew trzyma ją przy życiu. Potrzebuję fragmentu swej matki, wielkiego dębu w Turdulra. Trzeba jednak zapuścić się aż do podkorzenia, tam gdzie starożytni sadzili drzewa. Sam udałbym się w mrok, ale nie mogę jej zostawić. Błagam, pomożesz mi je uratować?
Nie jestem jeszcze gotów.